Mamo, tato, znowu zrobiliście taki straszny bałagan. Nie, tego nie zniosę. Czemu tak bardzo bałaganicie? Co Romi na to powie? Raul, przepraszamy, nie chcieliśmy tak nabałaganić. Po prostu chcieliśmy z wami spędzać każdą wolną minutę. Specjalnie po to przyjechaliśmy. Proszę, nie gniewaj się. No, mamo, nie gniewam się. Tylko po prostu myślę, że będzie lepiej, jak spędzicie ten czas do ślubu w hotelu, bo Romi i tak jest bardzo zestresowana tymi przygotowaniami, także myślę, że lepiej, gdybyście mieszkali w hotelu, okej? No tak, syneczku, nic się nie stało. To chyba będzie dobry pomysł, tylko nie gniewaj się na nas. Tak, tak będzie lepiej. Rodzice sobie spędzą czas w pięknym hotelu, a my na spokojnie przygotujemy ślub z Romi. Tak, to dobry pomysł. I chyba mam dobry pomysł. Tak, wymyśliłem. Rodzice sobie pozwiedzają miasto na motorze. Świetnie, że mi go kolega pożyczył. To jest idealna okazja. Zaraz ich zawołam i oczy wyjdą im z orbit, jak go zobaczą. Będą zwiedzali miasto w wielkim stylu. Mamo, tato, chodźcie na zewnątrz, mam dla was niespodziankę. Raul, gdzie ta niespodzianka? Nic nie widzę. Tam, spójrzcie! Załatwiłem dla was motor. Możecie na nim pozwiedzać całe miasto. Dam go wam na miesiąc, okej? Wow, Raul, świetnie, muy bueno, piękny, świetna niespodzianka, ale mamy świetnego syna, najlepszego na świecie. Bawcie się dobrze, uważajcie na siebie. Jaki ciekawy hotel. Nie wiedziałem, że taki jest tutaj w pobliżu. Sprawdziłem adres w internecie, ale jestem tutaj pierwszy raz. Na pewno się spodoba rodzicom, tym bardziej, że jest bardzo blisko naszego domu. Będziemy mogli spotykać się codziennie na kolację. Ale tu pięknie, co? Dzień dobry. Czy mogę panu pomóc? O, dzień dobry. Jestem Raul i szukam pokoju dla moich rodziców, czyli pokoju dwuosobowego. Macie coś wolnego? Tak, oczywiście. Mamy mnóstwo wolnych pokoi. O, świetnie! Wiedziałem, że tutaj coś fajnego znajdę. Także poproszę jeden pokój. Dziękuję bardzo. Dobrze, do zobaczenia później. Ha, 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 ha. O, zniknął. Ale on był miły. Na pewno tutaj się rodzicom spodoba. To przepiękny hotel. Zaraz im go pokażę. Ale dzisiaj dużo załatwiłem. Romi będzie zadowolona. Tylko jeszcze muszę posprzątać, zanim wróci.